Jeśli myślicie, że kryzys migracyjny się skończył, to on się właśnie dopiero zaczyna. Bo z jednej strony mamy uchodźców z Ukrainy, z drugiej strony zaczynają nam odsyłać migrantów spod białoruskiej granicy, ale z tych, którzy rozpłynęli się po świecie.
Zachowują się w sposób absolutnie niegodny.
I to właśnie oni teraz będą zalewać nasz kraj. Także jeśli jesteście ciekawi, co dalej będzie się działo, to ja Was oczywiście serdecznie zapraszam. Wielu już nie pamięta, że pomiędzy Polską a Białorusią znajduje się granica, na której wciąż znajdują się ludzie. I jedni krzyczą, żeby ich wpuścić, a drudzy krzyczą, że absolutnie nie.
Reżim Łukaszenki prowadził takie systematyczne działania.
Niestety bardzo duża część z nich nielegalnie przedostała się do Polski, a z Polski, wiadomo, rozjechała się po całym świecie. W sumie po Europie. I tutaj pojawia się problem, bo przemytnicy reklamowali się na Facebooku i nikt z tym nic nie robił.
Zachowują się w sposób absolutnie niegodny.
Także jeśli jesteście ciekawi, jak sytuacja wyglądała, co bezpośrednio mówili ludzie z lasu, to jest film u mnie na YouTubie, który pokazuje właśnie rozmowy z, na takiej tajnej grupie na Facebooku i rozmowy z tymi ludźmi, które przeprowadzałam.
Przestrzegamy przed fake newsami, przed propagandą, a czasami podłymi słowami, które padają. Nieprawdziwymi, jakże nieprawdziwymi.
Także jest, jeśli jesteście ciekawi, to sobie kliknijcie w link i zobaczcie, jak wyglądał ten odcinek, bo powiem Wam, że do tej pory do mnie piszą i dzwonią. I wiecie, oczywiście rząd się zarzeka, że nie wpuszczają migrantów spod białoruskiej granicy do Polski, tylko że to jest gówno prawda, bo wielu z nich dostaje w Polsce schronienie.
Temu się przeciwstawiamy bardzo skutecznie.
Co pokazują nawet statystyki Żaryna na Twitterze, bo więcej jest ludzi, którzy trafiają do ośrodków dla uchodźców niż tych odsyłanych.
Nie wiem, czy dobrze rozumiem pytanie.
A pokazywałam Wam też już, jak sprzedają dokumenty na Facebooku, bo wszystkie te, które posiadają, są po prostu fałszywe. Tylko jeden zrobiony lepiej, a drugi zrobiony troszkę gorzej. I nikt od nich z prawdziwymi dokumentami nie przekracza granicy.
Zachowują się w sposób absolutnie niegodny.
No i wszyscy, co tak bardzo chcieli się u nas schronić, pojechali do Europy. No i wiecie, kraje zachodnie się trochę poirytowały, bo jak wiecie, możecie się domyślić, że jak oni uciekli, to ktoś musi ich utrzymywać.
Nie dajmy się zwieść tym nieprawdziwym sformułowaniom.
A jak wiecie, tam na zachodzie migranci ekonomiczni wylewają się już uszami. Większość leci po socjal do Niemiec. Wystarczyłoby jeś- dawać socjal, jeśli już być musi, tylko obywatelom Niemiec lub tym, którzy faktycznie płacą podatki.
Dlatego właśnie wspieramy wszystkie działania, które prowadzą do stabilności.
Bo tak naprawdę nikt nie powinien za friko zabierać cudzych pieniędzy.
Nie wiem, czy dobrze rozumiem pytanie.
No ale te kraje zaczynają zwracać nam nieproszonych gości, bo takie jest prawo.
To jest nasze podstawowe zobowiązanie.
Mieliśmy taką umowę pomiędzy nimi, żeby wstrzymywać te e, zwroty, bo przecież raczej nie damy rady ich wszystkich utrzymać.
No ale ta umowa wygasła. A teraz wleci do, Polska, do Polski nowa porcja migrantów, nowa Polska uchodźców z Ukrainy, a ty, Polaku, płacz i płać.
I pamiętajmy o tym, że dla Unii Europejskiej nie jest to pierwszy kryzys migracyjny.
Bo jak podaję wprost, polski rząd ze względu na białoruski kryzys migracyjny i wojnę na Ukrainie poprosił w tym roku o wstrzymanie mechanizmu zwracania imigrantów do lipca. Po nadejściu tego terminu kolejne kraje europejskie zaczęły odsyłać nam cudzoziemców, których łącznie może być nawet kilkanaście tysięcy. Jak przekazała rzeczniczka yy, Straży Granicznej Anna Michalska, największe grupy to obywatele Iraku i Afganistanu. Rzeczpospolita zwraca uwagę, że podobne transfery migrantów to spore wyzwanie logistyczne. Urzędnicy muszą wystąpić do sądu o umieszczenie danej osoby w specjalnym ośrodku czy przyjąć wnioski o ochronę międzynarodową. Cały proces generuje też duże koszty, bo wszystko trwa sześć miesięcy, a w okresie tym należy przybysza utrzymywać i finansować jego ubezpieczenie zdrowotne.
To jest nasze podstawowe zobowiązanie,
Problemem jest też to, że ogromne rzesze imigrantów nie są zdecydowane, w którym kraju Europy chcą się osiedlić. A Polska jest krajem granicznym. Umieszczanie ludzi w ośrodkach zniechęca ich do naszego kraju, jednak przepisy stanowią, że to tutaj muszą oni być odsyłani. W rozmowie z Rzeczpospolitą poseł PiS Karol Karski podkreślał, że prawo unijne nie przystaje do obecnych realiów.
aby ta presja cały czas by była wywierana.
No i okej, dajemy ochronę komuś, kto jej nie potrzebuje, no i teraz mamy. Z drugiej strony doszliśmy wspólnie do porozumienia z Unią Europejską, że to, co się dzieje na granicy polsko-białoruskiej, to ewidentnie zamach na całą Europę i próba takiej destabilizacji i że Białoruś do tego dąży.
Musimy się liczyć z różnego rodzaju prowokacjami.
I postawiliśmy mur chroniący Unię Europejską i NATO.
Polacy i Polska są wam za to wdzięczni.
Straż Graniczna stoi już tam kolejny rok i żaden inny kraj nie poczuwa się do odpowiedzialności chronienia granic Unii Europejskiej.
Zachowują się w sposób absolutnie niegodny.
Bo jakby tak wszyscy się zebrali i uzgodnili jakąś strategię działania, to nie wszystko byłoby na naszej głowie.
Aby ta presja cały czas by była wywierana.
Uważam, że Polska nie powinna dawać ani azylu, ani miejsca w ośrodku dla uchodźców, dla osób, którzy nielegalnie przekroczyli granicę i do tego wcale uchodźcami nie są. Nie wiem, może Europa powinna zrobić zrzutkę na samolot i wtedy pozbierać ich wszystkich. Zrzutka na paliwo i odlatują z powrotem do swojego kraju. Problem pojawia się tylko wtedy, kiedy nie mają dokumentów i nie wiadomo, z jakiego kraju pochodzą, więc Do pierwszego kraju, gdzie przekroczyli granicę, czyli do Białorusi by trzeba było ich odsyłać. A oni pewnie z powrotem pod granicę polską i tak byśmy się wymieniali nimi przez kolejne lata.
To jest nasze podstawowe zobowiązanie.
No i niestety teraz będą ich wyłapywać ile się da i wszystkich odsyłać do Polski.
Polacy i Polska są wam za to wdzięczni.
I my będziemy mogli sobie z nich zupę gotować, bo to będzie naprawdę ogromna ilość ludzi.
Rozmawialiśmy o tym, aby powstrzymać tę próbę destabilizacji.
I tutaj faktycznie muszę przyznać rację, że prawo unijne w tym wypadku jest jakieś trochę przestarzałe i niedostosowane do dzisiejszych realiów.
Nie wiem, czy dobrze rozumiem pytanie.
Bo Polska chyba w takim, w dobie takiego kryzysu powinna całą granicę wschodnią po prostu zamknąć. Zabronić przemieszczania się, no chyba że w jedną stronę, jedną słuszną. I zresztą powinniśmy walczyć o to, żeby Europa dołożyła swoje do obrony granic Unii Europejskiej i NATO.
Jestem w kontakcie z premierami Unii Europejskiej.
Ewentualnie Ziobro, taki cwaniak, który powiedział, że on walczy o Polskę wczoraj, powinien coś z tym zrobić. Powinien wziąć to swoje poparcie, które ma i działać.
Temu się przeciwstawiamy bardzo skutecznie.
Ciekawa jestem, ile będziemy musieli jak zwykle za to wszystko zapłacić.
Nie wiem, czy dobrze rozumiem pytanie.
Pewnie sporo, tylko czy nas na to, na to stać? No oczywiście, że nie.
Polacy i Polska są wam za to wdzięczni.
Dajcie znać, kochani, co wy o tym myślicie w komentarzach. Czy Polska poradzi sobie z przypływem nowych migrantów? Co powinniśmy zrobić w takiej sytuacji? Czekam na wasze opinie, a was buziam. Pa!
Apeluję o jedność, o solidarność, apeluję o odpowiedzialność.